W dzisiejszym materiale w warunkach terenowych na granicy polsko-czeskiej przetestujemy ten górski rower budżetowy polskiego producenta. Moi drodzy, jesteśmy w lasu Pastuszyńcu na granicy polsko-czeskiej. Widzicie tam Czeską Republikę. Przed Wami rower Neon Pulse jeden. Jest to rower produkowany w polskich Mysłowicach. Ten rower tutaj będę dzisiaj w tym lesie testował. Sprawdzimy, jak budżetowy rower z silnikiem z tyłu, w tylnej piaście, z baterią umiejscowioną w ramie, tutaj centralnie na hamulcach tarczowych hydraulicznych poradzi sobie w tym terenie. To jest rower z naszej wypożyczalni. Nie sugerujcie się tym, że jest troszeczkę zakurzony. O to mi chodziło, żeby był ten rower dostępny. Mi się to tak zgrało z dniami, że akurat dzisiaj przy ładnej pogodzie udało się ten rower wyhaczyć. Mamy tutaj osiem przełożeń obsługiwanych przez Shimano Acere. Mamy ten silnik motinowy z tyłu, który ma czterdzieści pięć niutonometrów. Sprawdzimy, jak on sobie daje radę w terenie. Bateria tutaj jest pięćset parę watogodzin, z tego co pamiętam chyba pięćset siedemdziesiąt sześć, tak, i czterdzieści pięć niutonometrów silnik, to już powiedziałem. Póki co siadamy na rower, jedziemy, przejadę się na tym rowerze kawałek po lesie. Sam jestem ciekawy, jak to będzie działać, bo Neon już nas nauczył, że gdzieś tam dla niego standardem jest stosowanie czujników nacisku, czy to przy silnikach centralnych, czy to nawet w tych modelach Summit R H M, gdzie mamy też silnik Motinowa z tyłu, ale mamy czujnik nacisku, który jest w, w osi, we wkładzie suportu. Tutaj mamy czujnik obrotu, ale zobaczymy, jak to działa. Tutaj w tym lasku e, pokażę Wam, e, to jest takie ciekawe, e, są takie ciekawe odczucia, no bo gdzieś tam ta trasa, którą ja bardzo lubię tutaj jeździć, ona raz jeżdża do Polski, raz do Czech, tak będę e, tutaj meandrował sobie Polska-Czechy, Polska-Czechy. E, jazda na tym rowerze jest o tyle e, inna, ciekawa na swój sposób, ponieważ nie mamy do tego czujnika nacisku, jak w większości rowerów elektrycznych. Z tytułu tego, że jest rower budżetowy, o cenie porozmawiamy na końcu, ale mamy taką tutaj sytuację, że my musimy obracać tak jakby mechanizmem korbowym, obracać pedałami, żeby było to wspomaganie. I tutaj Taką największą różnicą będzie to, że ja nie muszę w to pedałowanie wcale wkładać wysiłku, tylko wystarczy, że obracam pedałami i ten napęd mi po prostu działa, wspomaga. Dla jednych to będzie plus, dla jednych to będzie minus. Mi osobiście zdecydowanie bardziej pasuje ten napęd, kiedy ja mam czujnik nacisku. Wtedy ja jadąc sobie takim rowerem w jakimś tam właśnie takim terenie i na przykład mam ochotę, wiecie, tak sobie dołożyć do pieca, dołożyć sobie tego wspomagania, no to wtedy jest jakaś górka i ja jadąc mogę sobie, jeżeli chcę się zmęczyć, dać sobie na jedynkę, na dwójkę i wtedy mocniej pedałować. No chyba że jest podjazd taki, no to wtedy te wspomaganie będzie i tak gdzieś tam wyższe, żeby gdzieś tam pomanewrować między jakimiś tam skałkami, kamieniami, ale ten czujnik nacisku zdecydowanie mocniej pomaga się tak jakby nam zaangażować tą jazdę niż silnik z czujnikiem obrotu. Sobie na przykład siedem kilometrów na godzinę, mam czwarty bieg wspomagania i bez żadnego wysiłku na drugim biegu manualnym po prostu zaczynam kręcić pedałami. Tylko zaczynam kręcić. Zobaczcie, co się dzieje. Rower przy kręceniu pedałami już mi sam przyspieszył do dwudziestu dwóch kilometrów na godzinę. Nie wymagało to żadnej, e, żadnego nacisku, e, żadnego jakiegoś włożenia e, tutaj wysiłku w to pedałowanie. Ten rower po prostu e, nam przyspieszył. Dla osób, które będą chciały głównie taki rower do przemieszczania się, albo dla osób, które gdzieś tam z jakichś względów nie będą chciały albo mogły właśnie mieć tych rowerów, gdzie musiałyby mocno gdzieś tam naciskać, wkładać tą energię w tą jazdę, takie rozwiązanie będzie ok. Dla osób, które będą z jazdy na rowerze chciały wyciągnąć coś więcej, no to zdecydowanie ja bym polecał iść w kierunku rowerów z czujnikami nacisku, a nie obrotów w takiej konfiguracji do właśnie terenu. Na, na duży plus na pewno w tym rowerze, pomimo tego, że zobaczcie, jest to rower budżetowy, udało im się w tej cenie skonfigurować go z amortyzatorem, który jest blokowany z kierownicy. Czyli jadąc na przykład tutaj po takiej drodze, gdyby tu był na przykład asfalt, to ja bym sobie ten amortyzator tu tą dźwignią zablokował i wtedy on jest całkowicie sztywny, a tym malutkim przyciskiem, tu też jest, zobaczcie, taki przycisk odblokowania, robię cyk, manetka nam wraca i amortyzator tak jakby normalnie pracuje. Więc nie wiem, nie mam tu pojęcia, jakiej marki jest ten amortyzator przedni, ponieważ producent go okleił tak jakby tylko swoją swoją naklejką, więc ciężko mi jest powiedzieć. Natomiast co już zdążyłem, moi drodzy, zauważyć w warunkach takich drogowych, w takich warunkach jak tak tutaj dojazd, no to te czterdzieści pięć niutonometrów w zupełności wystarcza, żeby bardzo szybko ten rower rozpędzić. Zaraz wjedziemy w taki trudniejszy teren, będzie tam, będą tam strome podjazdy, zjazdy. Zobaczymy, jak on się zachowuje faktycznie w takim trudniejszym terenie. Tu sobie radził dobrze. Co Wam mogę powiedzieć pod kątem jeszcze konfiguracji silnik, bateria, wyświetlacz? Wyświetlacz na pierwszy rzut oka dla mnie był dużym plusem, ponieważ jest już większy, ma więcej tak jakby danych, które może pokazać, natomiast w warunkach słonecznych, tak jak dzisiaj, kiedy mamy bardzo mocne słońce, on na pełnym słońcu jest bardzo mało widoczny. To jest jego minus. Zobaczcie, mamy w tym rowerze możliwość wyłączenia całkowicie wspomagania i ja teraz włączam po kolei biegi na pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i nie włączę piątego biegu, nie wiem, jakieś takie zrobili zabezpieczenie. Muszę przytrzymać chwilkę ten piąty bieg i wtedy on wskakuje. Ogólnie to jest taki standard tych napędów Motinova, bo na przykład w, jeżeli mamy te silniki centralne, tam jest, tam jest ten bieg tak zwany smart, tam często też go trzeba przytrzymać, żeby ten ostatni bieg włączyć. No taka jest specyfika po prostu yy, rowerów, czy tam silników stosowanych w rowerach, takim, takie, taką specyfikę ma po prostu ten producent.
Już.
Rower z kołami dwadzieścia dziewięć cali na dość szerokiej obręczy. Opony, co fajne, że w budżetowym rowerze nie są opony budżetowe, tylko już są yy, Schwalbe. Jest to szerokość dwa trzydzieści pięć, czyli dwadzieścia dziewięć razy dwa trzydzieści pięć. Z, z fajną kosteczką z boku. To są takie bardzo popularne opony, które cieszą się dobrą renomą wśród ludzi, którzy użytkują takie, użytkowują takie rowery w terenie. Nie jest to opona później gdzieś tam droga w eksploatacji, wymianie, ale ma już wkładkę antyprzebiciową, więc taka, taka, taki produkt po prostu sprawdzony. Nie ma regulowanego mostka, ale to w przypadku rowerów górskich jest akurat na plus, ponieważ no, zdecydowanie w terenie mamy większe przeciążenie niż podczas jazdy takiej rekreacyjnej i gdyby tu był mostek regulowany, on by musiał być zdecydowanie mocniejszej konstrukcji gdzieś tam pod kątem bezpieczeństwa. Bardzo dużym plusem, ale do tego nas już też producent Neon przyzwyczaił, jest ta estetyka, jest, jest tutaj ten kokpit, który mamy wszystkie, zobaczcie, pancerze wchodzą nam do wewnątrz, tutaj wewnątrz układu sterowego, mamy tu czysto, nic nam tu nie zwisa. Patrząc na to, jak to jest zrobione, no to mamy, mamy czystą ramę i wygląda to bardzo ładnie, estetycznie. Dodatkowo tutaj fajnym akcentem jest to, że producent do tego czarnego koloru, który jest w połysku, dołożył oprócz Jak sama nazwa wskazuje, neon, oprócz tych takich ciekawych przejść kolorystycznych. Tutaj zobaczcie, to samo zrobił tu w formie takich paseczków. Wygląda to, no mi się to na przykład bardzo podoba. Ten rower nie jest taki nudny przez to, że jest czarny. Coś takiego ciekawego, nowego, coś co może wpaść w oko. Siodełko, co prawda podstawowe, jest to Selle Royal, czyli mamy tutaj siodełko fajnej klasy, ale jeszcze na piance, nie na żelu, to jest piankowe siodełko. No ale słuchajcie, nie oczekujmy cudów w budżetowym rowerze, więc tutaj nie będziemy gdzieś się o to mocno czepiać, ale na duży plus z uwagi na to, że w, w tym przedziale cenowym gdzieś tam standardem byłyby jeszcze hamulce tarczowe mechaniczne, tu już mamy hamulce tarczowe hydrauliczne i tu uwaga, nie żadne Tektro, nie żadne Alhongi czy inne dziwne e, wynalazki, tutaj są hamulce e, tarczowe oryginalne Shimano M T dwieście, to są, to są sprawdzone bardzo jednostki, bardzo tania wymiana klocków podczas eksploatacji, naprawdę bardzo taki e, fajne, pewne hamowanie. Duży minus oczywiście, to już mnie znacie, za pedały plastikowe. Tyle na teraz, jedziemy sobie tam dalej w kierunku czeskich Marklowic, wjedziemy do takiego mocniejszego lasu, zobaczymy jak on ten las, jak z nim sobie po prostu poradzi, albo ja. Tak, jestem w lasku, słuchajcie, do którego lubię wracać. Nie było mnie tu przez jakąś chwilkę, może z półtorej miesiąca. Trochę to tu wszystko zarosło, ale no taką mamy przyrodę, no. Przyroda sobie miejsce zawsze znajdzie. Mamy tutaj właśnie w okolicy żelaznego szlaku takie różne traski i troszeczkę piasku i jakieś właśnie takie, o, kłody. <laughs> Ale ogólnie mam dużą pewność na tym rowerze. Fajna, szeroka oponka na dużym kole. Fajnie daje radę w takim lasku. Zaraz zobaczymy jak na podjazdach. Mam tu taki stromy podjazd do testów. Fajnie nawet, zobaczcie, jadę tak pod kątem. Nie ma opcji, żeby mi się ta oponka ześlizgiwała. Jest elegancko. Coraz niżej, drzewa pozarastały. Hop. Ale jedziemy. Amortyzator nawet daje radę. O, ktoś mi tu usunął drzewo, które mi troszeczkę by tu przeszkadzało, ale mam kolejne. Słuchajcie, spróbujemy go minąć górą. Spróbujemy. Silnik brzęczy, silnik jęczy. Dobra, tu mnie zblokowało. Spróbujemy dalej. Hop. Jak myślicie, co, damy radę? Może tu między drzewkami, cyk, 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 jest.
Krótkie podsumowanie po takich warunkach terenowych. Było troszeczkę mijanek, korzeni, e, jakichś tam patyków, przewróconych drzew. E, bardzo strome podjazdy, strome zjazdy. I tak, w pierwszej kolejności silnik. czterdzieści pięć niutonometrów przy silniku z tyłu, przy czujniku obrotu. Wystarczyło mi to na podjechanie tutaj wszystkich podjazdów. I powiem wam tak, gdyby tu był silnik z czujnikiem nacisku, przy takiej, przy takiej mocy jak ma ten silnik tutaj, przy takim momencie, to by mi zdecydowanie brakowało. Tylko to ratuje ten rower, że jest tu czujnik obrotu, bo on cały czas podawał mi podobną moc, inaczej bym się po prostu na silniku powiedzmy w, w okolicy czterdziestu niutonometrów na czujniku nacisku zamęczył. Ale realnie, gdyby tutaj był silnik centralny z czujnikiem nacisku, to musielibyśmy do roweru pewnie doliczyć koło tysiąc do tysiąca pięciuset złotych. Więc dochodzę już powolutku, słuchajcie, do ceny. Ten rower producent wycenia na pięć i pół tysiąca złotych i za tym w tej cenie macie naprawdę dobrej klasy ten silnik Motinowej w tylnej piaście. Macie baterię szesnaście amperogodzin, czyli tu jest pięćset dwadzieścia, pięćset siedemdziesiąt sześć, przepraszam, watogodzin. Hamulce tarczowe hydrauliczne i to wszystko powoduje to, że naprawdę w tych pieniądzach ja jestem pod wrażeniem tego roweru. Ogólnie dużo można było to było narzekać, nie ma tu rozwiązań takie, jakie znajdziemy na przykład za ro-, w rowerach za dziesięć czy za dwanaście tysięcy złotych. Natomiast patrząc na to, że jest rower o połowę tańszy, mamy tutaj naprawdę fajne komponenty. Nie ma tutaj, tak jak w większości rowerów, na przykład w tym przedziale cenowym, wolnobiegu siedmiorzędowego. Mamy oryginalną manetkę S L M trzysta piętnaście ośmiorzędową Shimano. Mamy oryginalną przerzutkę Shimano, e, Acera z tyłu, ośmioprzełożeniową i co ważne, nie wolnobieg, tylko kaseta. Kaseta ośmioprzełożeniowa, dzięki, te, dzięki temu zmiana biegów jest bardzo płynna, rower fajnie jedzie, ta bi-, zmiana biegów jest bardzo intuicyjna, kaseta z dużą rozpiętością zębów, więc nawet jak tu jechałem pod taką stromą górkę, praktycznie nie doszedłem do ostatniego przełożenia. Tam na tej mijance, gdzie musiałem między korzeniami jeździć, to tam faktycznie jechałem na ostatnim przełożeniu, bo potrzebowałem dużej kadencji, żeby gdzieś tam to wszystko pomijać, ale tutaj nie było mi to aż potrzebne. Bardzo dobrze, e, trzymające, e, te opony szwalbę. No testu baterii nie będę robił na ile kilometrów jeździmy, e, już na tym rowerze chwilę. Mi jedna kreseczka z baterii tutaj, e, tak jakby już jest, już jest, już mam mniej. E, no w tym przedziale cenowym no nie znajdziemy rowerów ze sztywnymi osiami, więc tutaj mamy szybko zamykacz z przodu, z tyłu, e, tak jak to bardzo popularne przy silnikach, e, no w tylnej piaście jest on skręcany Jest on skręcany na śrubę, więc pod takim kątem dla Was bezpieczeństwa, jeżeli taki rower byście użytkowali, no to trzeba pamiętać o tym, że tutaj, żeby zdjąć koło, potrzebujecie po prostu klucz płaski, czy jakiś tam nasadowy. Jeżeli chodzi o przednie koło, no to zrobicie to normalnie szybko zamykaczem, więc osoby, które mają silniki z tyłu, no to muszą się zaopatrzyć w jeden taki klucz, który jest warto sobie mieć, jeżeli na przykład przebilibyście dętkę. Testowałem, moi drodzy, ten rower tak intensywnie dzisiaj, że gdyby rower mógł mówić, to pewnie by powiedział mi z dziesięć razy au, au, au. E, nie powiedział, ale doprowadziłem raz do tego, że spadł mi z przodu łańcuch. Nie wiem, czy gdzieś tam wciągło mi patyczka, czy na tyle mocno skakałem gdzieś tam, bo musiałem na dużej prędkości nawet dwa, już nie zdążyłem się zatrzymać i dwa drzewa leżące musiałem po prostu przeskoczyć. Nie wiem, jak to zrobiłem bez spinalnych pedałów, jakoś się zebrałem w sobie całą mocą i to przeskoczyłem, więc gdzieś tam może za dużo było skakania. Spadł mi raz łańcuch, ale tak ogólnie, słuchajcie, test roweru oceniam bardzo pozytywnie. Nie oszukujmy się, że za pięć i pół tysiąca złotych rower wyprodukowany w Polsce. Ja ostatnio Wam pokazywałem inny rower Neona i, yy, i trafiło tam yy, z pięć osób komentujących, że, że to są wszystko rowery chińskie, bo są chińskie komponenty i że co za różnica kupić rower chiński, a kupić rower polsko-chiński. No słuchajcie, jest ogromna różnica, no bo jak spojrzycie na dzisiejszy świat, no to pokażcie mi jeden, jeden produkt, czy to będzie pralka, zmywarka, czy to będzie rower, samochód, do którego części nie, który został skompletowany z części niewyprodukowanych też w Chinach. No słuchajcie, dzisiaj jest, jest globalizacja, wszystko się produkuje na całym świecie, więc gdzie komponenty do roweru zostały wyprodukowane pewnie w różnych miejscach świata, natomiast sam rower został zmontowany w Mysłowicach. Jest to rower polskiej produkcji i rowery nasze tutaj rodzime w takiej konfiguracji za pięć i pół tysiąca złotych w mojej ocenie to są, to są bardzo dobre warunki, bo macie dostęp do wszystkich części, macie gwarancję, macie rower od polskiego producenta. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Taki rower jest u nas do przetestowania w wypożyczalni Super Koło. Madzia podrzuci linka na dole, gdzie możecie sobie do tej wypożyczalni zajrzeć. Można sobie taki rower i wiele innych wypożyczyć, przetestować, wybrać, który rower jest dla Was odpowiedni, albo po prostu, jeżeli nie planujecie zakupu roweru elektrycznego, no to choćby wypożyczyć sobie, żeby osoby przyjeżdżające do nas gdzieś tam z dalsza zwiedzić tutaj takie regiony, rejony, żelazny szlak rowerowy. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Do następnych treści. Zapraszam Was do oglądania, do subskrybowania naszego kanału. Pozdrawiam cieplutko. Trzymajcie się. Przemek od rowerów. Cześć, cześć.
Przemek, co ty tam robisz?
Przekraczam granicę na nielegalu.